Dawno nie było innego materiału niż podcasty, więc dzisiaj zapraszam Was na krótkie podsumowanie o typografii w interfejsach graficznych, o typografii w U I. Jeżeli jesteście osobami poje-, po-, początkującymi w projektowaniu interfejsów, to zapraszam Was do tego materiału bardzo serdecznie. Kiedy mówimy o tekstach w interfejsach graficznych, możemy mieć na myśli U X writing, czyli słowa, których używamy, styl, sposób komunikacji, a możemy mówić o ich formie, tego jak wyglądają, jak są ułożone i wtedy wchodzimy w temat typografii. Dziś zajmiemy się formą i postaram się przejść przez podstawowe zagadnienia, które są istotne dla projektowania interfejsów graficznych. Więc jeśli do tej pory nie mieliście nic wspólnego z typografią, to zapraszam Was do oglądania. A jak interesuje Was też temat U X Writingu, to na kanale i blogu powstało już kilka materiałów na ten temat, między innymi wywiady ze świetnymi specjalistami i specjalistkami z tego obszaru, linki wrzucę do opisu. Typografia w interfejsie ma dwie podstawowe role. Po pierwsze, to oprawa graficzna informacji, które interfejsy nam przekazują. Jeśli zerkniecie na strony i aplikacje, które przeglądacie najczęściej, nawet jeśli wydają się Wam bardzo wizualne, jak YouTube czy Netflix, gdzie oglądamy filmy, to gdy przyjrzeć się uważniej, zauważycie, że duża część interfejsu to wciąż teksty. To podpisy pod zdjęciami lub filmami albo napisy na filmach. To reklamy, na których pojawiają się teksty, to podpisy pod ikonami, elementy nawigacji, filtrów, kategorii, opisy komunikaty błędów i tak dalej. Nie wspominając już o serwisach takich jak Facebook, serwisy informacyjne, blogi, Wikipedia, gdzie przychodzi się po to, żeby coś tam poczytać. Z drugiej strony teksty, które pojawiają się na stronach i w apkach, mogą mieć też wartość czysto dekoracyjną, czyli są jakimiś dużymi tekstami w tle, które za zadanie mają raczej wprowadzić nas w jakiś klimat, zapoznać z brandingiem, przekazać jakieś emocje. I tu czasem nawet te teksty nie mają dużego znaczenia, jak forma, w której są przedstawione. Jako że projektując interfejsy zależy nam przede wszystkim na upewnieniu się, że nasze rozwiązanie będzie użyteczne, w tym materiale skupiam się na tej roli informacyjnej, a nie dekoracyjnej. Więc jeśli szukacie wskazówek, jak zaprojektować fajny napis na stronę, to tu tego nie znajdziecie. Za to pogadamy sporo o czytelności tekstu, dostępności, czyli użyteczności właśnie. Zacznijmy od y, krojów pisma. Jest ich cała masa w różnych stylach. To jeśli mowa o U I, to bardzo, bardzo zawęzimy sobie wybór kroju do określonych stylów. Krój pisma to komplet znaków, które charakteryzują się jakimś jednolitym stylem, proporcjami. To będzie to, co często nazywane jest również w aplikacjach, e, które pozwalają na edycję tekstu czcionkami albo fontami. Takie popularne to Arial, Times New Roman, Comic Sans, Papyrus, Helvetica, Futura i cała masa innych. Oprócz takich systemowych, które znajdziecie na swoich komputerach albo w telefonach, jest mnóstwo osób i firm, które zajmują się tworzeniem i dystrybucją nowych krojów. Zdarza się, że duże firmy zlecają tworzenie własnego kroju lub jacyś zajawkowicze digitalizują, czy przenoszą do cyfrowego świata Kroje, które powstały tylko w formie fizycznych czcionek albo samych szkiców. Zmierzam do tego, że krojów pisma są tysiące, lepsze lub gorsze, płatne i darmowe. I kiedy przychodzi nam wybierać właściwy krój, no może być to przytłaczające. Na całe szczęście w U I używamy bardzo ograniczonej puli i wynika to przede wszystkim ze względów praktycznych. Najczęściej używanym typem kroju w językach opartych o alfabet łaciński będzie krój bezszeryfowy, bez zbędnych ozdobników, przede wszystkim czytelny w małym rozmiarze, czyli dość nudny wybór, ale ma to sens patrząc na to, w których miejscach takie teksty w interfejsie się pojawią i jak małe są to przestrzenie. Oczywiście możemy stosować kroje szeryfowe i kroje ozdobne, ale tworzymy wtedy pewne zasady co do tego, w jakich miejscach są używane. Na przykład nie mogą być mniejsze niż czternaście pikseli albo szesnaście pikseli, albo używamy ich tylko w nagłówkach. To oczywiście tylko przykłady, bo znowu dużo zależy od samego kroju pisma i tego, jak wygląda produkt. Dodatkowo w U I i web designie przyjęło się, że nie używa się raczej więcej niż dwóch krojów w jednym projekcie. W projektach aplikacji mobilnych lub bardzo technicznych rozwiązaniach często spotkacie się tylko z jednym krojem. Natomiast dla stworzenia odpowiedniej hierarchii i estetyki używa się różnych odmian tego kroju. Osoby projektujące kroje tworzą często nie jedną, a kilka lub kilkanaście odmian kroju, które różnią się stylem. Na przykład mamy wersję pogrubioną, pochyloną, bardzo cienką lub mocno rozciągniętą. To, że krój ma dziesięć różnych odmian, wcale nie oznacza, że musimy ich wszystkich używać. Powiedziałabym nawet, że jest to niewskazane. Najpopularniejsza jest pewnie odmiana pogrubiona, czyli coś, co pozwala na łatwe wyróżnienie tekstu. Jeżeli krój ma kilka odmian cienkich i grubych, zachęcam do tego, żeby nie brać do projektu odmiany regularnej i najbliższej jej cienkiej i grubej. Dlaczego? Bo w małych rozmiarach, w których stosujemy teksty w U I, może być niewidoczna różnica między nimi. Dlatego nieźle sprawdza się skakanie co dwa style, czyli z regularną używamy na przykład ultralight i black zamiast bold. Oczywiście nazwy stylów i to, jak wyglądają, są zawsze zależne od kroju. Nie ma zasad, których trzeba się trzymać, więc w jednym kroju te różnice między odmianami mogą być większe, w innym mniejsze. Wiemy już, że są kroje pisma i mają swoje odmiany, to teraz zerknijmy jeszcze na co zwrócić uwagę, jak wybieramy krój pisma do projektu interfejsu graficznego. Po pierwsze, nie każdy krój został zaprojektowany do użycia w internecie. Jakkolwiek absurdalnie to może brzmieć i na pewno zdarza się coraz rzadziej, to należy zwrócić uwagę na to, czy krój, który chcemy zastosować, jest webfontem, czyli fontem przygotowanym do publikacji na stronie internetowej bądź w aplikacjach. Pamiętajcie jednak, że nie każdy webfont będzie nadawać się do projektu interfejsu. Dodatkowo musimy pamiętać o ograniczeniach licencyjnych, bo tak się składa, zwłaszcza w płatnych krojach, że kupując je wybieramy, na jakich nośnikach, w jakich typach projektów będziemy ich używać.
I tak na przykład inna cena i licencja kroju będzie, gdy zaznaczymy desktop, czyli używamy kroju na komputerze w programach graficznych. Inna będzie, gdy krój będzie wykorzystywany do druku o dużym nakładzie, na przykład w gazetach albo książkach, a inna, gdy zaznaczymy użytek na potrzeby strony lub aplikacji natywnej. Na oba problemy webfontów i licencji na szczęście znalazło się wspaniałe rozwiązanie i jeśli szukacie kroju na Google Fonts, to macie pewność, że zarówno postanowienia licencyjne, jak i przygotowanie pliku pozwala na użycie krojów na stronach i w aplikacjach. Natomiast obie kwestie są szalenie ważne, gdy realizujecie projekt dla firmy o określonym brandingu, która ma narzucone kroje pisma i style, których używa. To się na szczęście zdarza coraz rzadziej, ale spotkałam się z przypadkami, gdzie firmy zajmujące się identyfikacją nie sprawdziły tego, czy wybrane do identyfikacji kroje w ogóle mają swoje wersje webfontów i możliwość wykupienia takiej licencji lub czy te fonty mają odpowiednie zestawy znaków. I tu płynnie przechodzimy do wersji językowych, no bo nie każdy krój zaprojektowany jest pod wszystkie możliwe litery diakrytyzowane, czyli te takie z akcentami, ogonkami charakterystyczne dla danego języka. U nas to będzie on, e, si, zi, ni, ły i tak dalej. Projektując po polsku, koniecznie zwróćcie na to uwagę lub przeszukując na przykład Google Fonts, od razu zaznaczcie opcję Latin Extended. Jeżeli krój nie ma jakiegoś znaku w swoim zestawie, a wpiszemy go na przykład na stronie albo aplikacji, to ten znak będzie zastępowany przez inny dostępny w systemie krój. Oznacza to, że nagle losowo może pojawić nam się jakaś literka z Ariala czy Times New Roman, która widocznie odbiega stylem od pozostałych. Projektując duże systemy, musimy wziąć pod uwagę też inne alfabety. Cyrylica, alfabet arabski, chiński i tak dalej nie zawsze są wspierane. Są jednak kroje, które zostały specjalnie zaprojektowane, żeby wspierać jak najwięcej języków i jest to na przykład krój od Google o nazwie Noto, którego możecie używać. Wejdźmy jeszcze na chwilę w detale i przyjrzyjmy się, jak wyglądają same litery w kroju. Jeśli chcemy ocenić, czy krój nada się do małego rozmiaru, zwróćmy uwagę na, dwa jego, na dwie jego cechy: kontrast i ciężar optyczny. Kontrast mówi nam o różnicy między najgrubszymi a najcieńszymi liniami w naszej literze. Jeżeli różnica jest duża, mówimy o wysokim kontraście kroju. W U I szukamy możliwie zbalansowanego kontrastu, to znaczy nie chcemy, żeby te różnice były zbyt duże. Dlaczego? Bo kroje o wysokim kontraście, choć często atrakcyjne, w małym rozmiarze potrafią przynieść nieoczekiwane efekty i czasami wręcz zgubić najcieńsze linie w literach, czyli ma-, mamy wrażenie, że mamy puste przestrzenie między kreskami, czyli widzimy wtedy tylko te najgrubsze części, co oczywiście wpływa na czytelność takich znaków i w efekcie również słów. Ciężar optyczny można przyrównać do wrażenia grubości liter, czyli tego, jak dużo pustych przestrzeni znajdziemy w literach i dookoła nich. Dwa kroje, które widzicie na ekranie, to kroje o bardzo różnym ciężarze. Po lewej widzimy krój lekki, delikatny, po drugiej stronie mamy Impact, który można powiedzieć, że wizualnie wydaje się dużo cięższy. Ten ciężar łatwo sprawdzić, kiedy użyjemy kroju w dużej przestrzeni i użyjemy kroju o niskim ciężarze i wysokim.
Widać na pierwszy rzut oka, że ta ciężka wersja jest ciemniejsza, bardziej skupia naszą uwagę, ale też wydaje się nieprzyjemna do odczytywania w tak długim tekście. W U I znowu szukamy czegoś pomiędzy, zwłaszcza do tekstów paragrafowych, dłuższych instrukcji, wpisów blogowych. Tutaj nie ma co szaleć, natomiast większe teksty, nagłówki spokojnie mogą bardziej wyróżniać się krojem o skrajnym ciężarze optycznym. No i jakby to podsumować, to wychodzi, że w sumie sporo tego <laughs> małych detali, które mają znaczenie. Nie dziwi więc mnie fakt, że często jako podstawowy krój wybieramy coś sprawdzonego. I jeśli nie czujecie się komfortowo z typografią, to postawcie po prostu na popularne kroje takie jak Lato, Roboto, Poppins, Inter, Noto. W tym wyborze najważniejsza będzie czytelność w małym rozmiarze i w dłuższych tekstach. Natomiast jeśli macie przestrzeń, by zastosować jeszcze jeden krój, który chcecie potraktować bardziej jako dekorację, możecie skusić się na mniej standardowe rozwiązania. Wciąż jednak bierzcie pod uwagę wyżej wymienione cechy. Pamiętajcie, że większość stron oferujących darmowe i płatne fonty ma opcję podglądu, możliwość wpisania własnego tekstu oraz zmniejszenie i powiększanie go, więc można trochę potestować krój, zanim się go pobierze i zainstaluje. No to mamy krój, co dalej? Przyjrzymy się, jak pracować z tekstem, bo tu często jeszcze widzę pojawiający się błąd wynikający ze złego doboru wyrównania tekstów. Paragraf tekstu możemy wyrównać do lewej krawędzi, wtedy każda linijka zaczyna się w tym samym miejscu, do środka i do prawej strony, a także do obu marginesów, potocznie to wyrównanie nazywamy justowaniem. I tutaj ważna lekcja. Zasady tego, jak składamy książki, nie mają zastosowania do tego, jak projektujemy teksty w internecie. Strona i aplikacja to nie książka. Nie wchodzimy na stronę, żeby przeczytać każde słowo od deski do deski. W dodatku strony i aplikacje to medium dynamiczne. Zmienia się pod wpływem naszych działań, działań użytkowników, a to oznacza, że musimy to wszystko brać pod uwagę. Między innymi dlatego absolutnie nie polecam używania w interfejsach wyrównania tekstu do lewej i prawej strony, czyli justowania. Projektując interfejs z reguły projektujemy szablon, otoczkę do treści, które są dynamiczne. Popatrzcie na dowolnego bloga albo artykuł na portalu informacyjnym, gdzie mimo że mamy stały układ treści, mamy jednolity wygląd kart, w których znajdują się te treści, to same treści przyjmują różną formę. Czasami to krótkie teksty, jedno zdanie, słowo, czasami bardzo długi tekst z użyciem na przykład emotikon albo nie wiem, z dodatkiem zdjęć, czyli tekst układa się różnie. Do tego mamy wersje językowe. W przypadku na przykład niemieckiego mamy więcej bardzo długich słów niż w przypadku angielskiego. Oznacza to, że nie możemy na stałe czegoś zaprojektować. Nie mamy nad tym kontroli, w którym miejscu może złamać się słowo albo jak podzielić linie, żeby dobrze wyglądały. Jeśli mamy dobrze wyszkoloną osobę od kodowania, to na statycznej stronie, takie jak, nie wiem, wizytówka firmowa, portfolio, możemy zakodować wygląd tekstu tak, jak sobie wymyślimy, ale musimy wiedzieć, jaki jest ten tekst, żeby na nim pracować.
A i tak nie zdarzyło mi się jeszcze zobaczyć dobrze zakodowanego wyjustowania. Rzeki w tekście to takie ogromne przerwy, które robią się w każdej linijce, kiedy słowa są automatycznie rozciągane na całą długość linii, by dopasować się do określonej szerokości. Zwiększają się przerwy między słowami, a także literami, co nie tylko wpływa negatywnie na estetykę, ale również czytelność. I często słyszę ten argument, że taki sposób formatowania jest ładniejszy, bardziej elegancki, no bo ma te marginesy takie równe po lewej i prawej, no ale nie wiem, czy ludzie nie widzą tego, co się z tym tekstem dzieje w środku, albo próbowali go kiedyś przeczytać. W długich tekstach, to znaczy takich na więcej niż trzy linie, unikamy również środkowania tekstu. I tu znowu i kwestie estetyczne, bo nikt nie wmówi mi, że taka choineczka z tekstu jest ładniejsza niż wyrównanie do lewej, to znowu cierpi na tym czytelność. W językach, w których czytamy od lewej do prawej, czyli w polskim, angielskim, niemieckim, wyrównanie do lewej strony jest najbardziej naturalne, bo właśnie od tej strony zaczynamy czytać kolejną linię. Kiedy linia zaczyna się zawsze z tej samej strony, w tym samym miejscu, łatwiej nam się w tekście odnaleźć. Kiedy linie zaczynają się w różnych miejscach, tak jak w przypadku wyrównania do środka i prawej strony, musimy trochę bardziej skupić się na tym, gdzie jest nasza kolejna linijka i to może brzmieć głupio, ale trzeba zdać sobie sprawę z tego, że nasze oczy, czytając tekst, cały czas wykonują skokowy ruch pomiędzy elementami tekstu. Nasze oczy skaczą po tekście i im bardziej utrudniamy, utrudniamy im te skoki, przesuwając elementy i rozmieszczając je w nieoczywistych miejscach, skazujemy nasze oczy na trochę więcej pracy. To może przyczynić się do wrażenia, że tekst czyta się trudniej, trudniej będzie nam się może na nim skupić lub w ogóle go nie przeczytamy, bo formatowanie nam to skutecznie utrudni. Dlatego najbezpieczniej stosować wyrównanie naturalne dla kierunku czytania. W naszym przypadku będzie to wyrównanie do lewej. Kolejny temat bliski wyrównaniu to szerokość naszego paragrafu i o ile w aplikacjach mobilnych to nie problem, bo nasze telefony wciąż są dość małe, to kiedy projektujemy aplikację desktopową, webową, przychodzi nam pracować z różnymi szerokościami monitora. I najgorsze, co możecie zrobić dla tekstu, to pozwalać mu rozciągać się na całą dostępną szerokość ekranu. Zalecaną szerokością jest około pięćdziesięciu do dziewięćdziesięciu znaków w linii. Wiadomo, że to trochę będzie zależeć od stosowanego kroju i języka, którym się posługujemy, ale to taka bezpieczna liczba, by upewnić się, że tekst nie rozciągnie się za bardzo, gdy będziemy mieć do dyspozycji duży monitor. Nie chcemy, żeby użytkownicy machali głowami, kiedy trzeba przeczytać linijkę tekstu, zwłaszcza gdy tych linijek jest więcej. O interlinii warto wspomnieć, żeby nie przesadzać ze zwiększaniem odległości między kolejnymi linijkami tekstu. Jeżeli interlinia jest zbyt mała, linie tekstu będą się prawie dotykać, zaburzając czytelność tekstu. Jeśli jednak interlinia będzie zbyt duża, możemy odnieść wrażenie, że nie mamy do czynienia z paragrafem, a osobnymi punktami. W takim bardzo rozciągniętym tekście też można się trochę pogubić, więc szukamy złotego środka. Optymalny odstęp między wierszami różni się w zależności od takich czynników jak rozmiar, krój pisma i kontekst. Zaleca się zachowanie odstępów między wierszami w zakresie od stu dwudziestu procent do stu czterdziestu pięciu procent.
e, rozmiaru kroju. Na przykład jeśli rozmiar wynosi dwanaście punktów, staramy się zachować odstępy około piętnastu do siedemnastu punktów. Ucząc się o typografii, możecie trafić na temat kerningu i trackingu. O ile kerning nie musi Was specjalnie interesować w przypadku U I, bo korzystamy z gotowych krojów i zakładamy, że ten kerning, czyli odległości między parami liter w kroju, został odpowiednio zaprojektowany i nie zmieniamy go, to tracking może Wam się przydać. Tracking to funkcja pozwalająca na określenie, jakie są odległości między literami w słowie, czyli takie rozstrzelenie, rozciągnięcie liter i to częściej stosuje się jako formę dekoracji, ale zdarza się, że małe teksty zamknięte w jakimś komponencie, na przykład przycisku i jeszcze w jakimś inwersie, jasne na ciemnym tle, potrzebują tego rozstrzelenia, żeby zwiększyć czytelność tekstu. Pracując w programie graficznym na dużym monitorze, w dużym przybliżeniu, koniecznie raz na jakiś czas przeglądajcie projekt w docelowym rozmiarze i ekranie. Jeśli projektujecie aplikację mobilną, przełączajcie się na podgląd na Waszych telefonach. Dopiero wtedy zobaczycie, jak naprawdę wygląda tekst i inne elementy graficzne, a przede wszystkim, czy rozmiar jest wystarczający. Możecie spotkać się z różnymi poradnikami, gdzie będą podane wartości typu tekst paragrafowy powinien mieć minimum szesnaście pikseli, albo polecane są systemy wielkości z jakiegoś, nie wiem, design systemu, na przykład Material Design. Tylko pamiętajcie, że każdy font będzie miał trochę inne rozmiary i przez to trudno nam ustandaryzować zalecenia. Takie zalecenia można tworzyć, jak w przypadku design systemów, gdy mamy konkretny font. Pracując z popularnymi, prostymi krojami, o których już wspominałam, trzymam się zasady, żeby najmniejsze teksty nie miały mniej niż te trzynaście czternaście i dotyczy to naprawdę małych dodatkowych tekstów. Pamiętajcie, że jeżeli robicie teksty tak małe, że nie da się ich przeczytać albo trzeba włożyć w to naprawdę dużo wysiłku, to równie dobrze możecie te teksty usunąć, bo prawie nikt nie podejmie się próby, żeby je przeczytać, chyba że naprawdę nie będzie mieć wyjścia. Nikt nie ma ochoty przedzierać się przez ścianę tekstu, kiedy nawet nie wiemy, czy warto inwestować w to naszą energię i czas. Czytelnicy w sieci raczej skanują niż czytają słowo po słowie, dlatego staramy się długie teksty dzielić na mniejsze części i stosować wyróżnienia w tekście. Krótsze akapity i nagłówki dzielą tekst, co ułatwia szybką identyfikację głównych punktów i odpowiednich sekcji. Dzielenie treści na mniejsze części pomaga czytelnikom efektywniej przetwarzać informacje, zmniejszając zmęczenie poznawcze, co jest szczególnie istotne w kontekście dostępności. No i estetyka. Mniejsze akapity, kontrastowe nagłówki pomagają nam mądrzej zaprojektować przestrzenie między tekstami i zadbać o przestrzeń negatywową, czyli ten taki słynny white space. Nie bójcie się stosować różnych rodzajów wyróżnień, pogrubienia, pochylenia, punktory, podkreślenia, przekreślenia, kapitaliki czy znaki specjalne. Pamiętajcie jednak, że podkreślenia są najczęściej kojarzone z elementem interaktywnym, linkiem tekstowym. A jak już wspomniałam o kapitalikach, kapitaliki to znaki wyglądające jak wielkie litery, ale mające rozmiar małych. Wersaliki to po prostu wielkie litery.
Trzeba wspomnieć o tym, że jednak nie jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że wszystkie teksty, które czytamy, pisane są tak zwanym caps lockiem, czyli są w formie wielkich liter. Dlatego nie składamy długich tekstów w ten sposób, bo zajmie nam chwilę dłużej przeczytanie takiego tekstu w porównaniu do zwykłego. Zachowajmy je na wyróżnienia tekstów krótkich, jak na przykład etykiety w przyciskach czy krótkie nagłówki. Nie będę rozwodzić się o teorii barw i dostosowaniu koloru do projektu, ale muszę wspomnieć przy okazji tekstów, jak ważny jest dobór odpowiedniej barwy tekstu do tła, czyli zadbanie o wysoki kontrast treści. Jeśli kontrast jest zbyt mały, tekst jest po prostu nieczytelny. I nie trzeba mieć problemu ze wzrokiem, żeby mieć poczucie, że nie mam zamiaru się męczyć i próbować odczytać informacji, które zostały zaprojektowane w niedostępny sposób. Projektanci graficzni mają tendencję do wyszarzania tekstów, zwłaszcza gdy jest ich dużo, żeby trochę zbalansować projekt, co jest absolutnie kontrproduktywne, bo to treści są najważniejszymi elementami w projekcie interfejsu. Po nie właśnie do tych produktów przychodzimy. Dobrą praktyką jest sprawdzanie, jaki jest stosunek wartości kontrastu tekstu do tła, strony, przycisku, tabeli, zdjęcia, używając tak zwanych contrast checkerów, czyli darmowych narzędzi, które pomogą nam je ocenić. Wytyczne dotyczące treści internetowych, w skrócie W C A G, określają standardy zapewniające dostępność treści internetowych wszystkim użytkownikom, w tym osobom z wadami wzroku. W C A G określa minimalny współczynnik kontrastu dla zwykłego paragrafowego tekstu i wynosi cztery i pół do jednego, w przypadku większych tekstów to trzy do jednego. Jak więc widzicie, wielkość tekstu ma znaczenie, ale również będzie miało znaczenie to, jaki to krój pisma, na przykład ultralight wciąż będą dość nieczytelne przy, przy takich wartościach. I pewnie już poczuliście, że często wspominam o tym, że coś zależy od wielkości, od grubości, od stylu i tak dalej. I to najtrudniejsza część typografii dla U I, bo nie mamy tak naprawdę jednolitych, uniwersalnych zasad, jak projektować teksty do interfejsów graficznych. Bo przez to, że kroje pisma nie są czymś zunifikowanym, mogą mieć różne kształty i wielkości, to trudno takie zasady stworzyć. W dodatku tekst jest tylko częścią projektu i bardzo dużo naszych odczuć, wrażeń będzie zależne od tego, jak zbudowany jest cały projekt. Co się dzieje po scrollowaniu? Czy są jakieś animacje? Do tego dochodzą kwestie dostępności i zwyczajne kwestie techniczne. Projektanci mogą dowolnie zaprojektować swoje teksty w Figmie, Sketchu czy dowolnym narzędziu, ale to trzeba później wdrożyć. I jak już wspomniałam, przy treściach generowanych dynamicznie czy w wielu wersjach językowych zapanować nad wyglądem tekstu jest niezwykle trudno, ale mam poczucie, że to coś, co czyni naszą pracę po prostu ciekawą. Jak już wspominałam, w internecie nie czytamy treści tak jak książek od deski do deski i każdego słowa po słowie.
Na stronę przychodzimy z jakimś określonym celem. Chcemy sprawdzić link, który został nam polecony, szukamy jakiejś informacji, przepisu kulinarnego albo po prostu szukamy rozrywki, żeby sobie bezmyślnie poskrolować. Częściej więc skanujemy treści wzrokiem, poszukując jakichś elementów, haseł, słów kluczy, które nas zaciekawią i sprawią, że poczujemy, że zbliżamy się coraz bliżej do tych treści, po które tutaj przyszliśmy. Jest takie ciekawe pojęcie jak zapach informacji, czyli trochę jak zwierzęta szukamy tropów w warstwie wizualnej i tekstowej, żeby zrozumieć, czy docieramy w miejsce, którego szukamy. Stosunkowo łatwo stracić nam też uwagę, kiedy korzystamy z interfejsów graficznych w aplikacjach albo na naszych komputerach. W dodatku ten aspekt mobilny, ten kontekst, że możemy zmieniać miejsce, w którym się znajdujemy i wciąż korzystać z produktu, sprawia, że pojawia się dodatkowa masa rozpraszaczy, o których musimy pomyśleć jako projektanci. Na przykład, kiedy idziemy ulicą, jednocześnie coś sprawdzamy, no wiadomo, że ta uwaga będzie podzielona, czy jeśli, nie wiem, trzymamy dziecko za rękę, jednocześnie szukamy jakiejś informacji. Więc warto o tym pamiętać. Trzeba też pamiętać o tym, że teksty w interfejsie nie występują w izolacji, w zdecydowanej większości. Pojawiają się tam zdjęcia, obrazy, animacje, wideo i dźwięki i wszystko to będzie miało wpływ na to, jak odbieramy informacje na stronie lub w aplikacji. Więc samo zadbanie o warstwę tekstową może być niewystarczające, ale to dobry początek. Dlatego na projekt zawsze patrzymy jak na całość, a nie tylko na jego pojedyncze elementy. Pamiętajcie, że nawet najpiękniej i najlepiej złożony tekst nie będzie przeczytany, jeżeli użytkownicy nie uważają go za interesujący i nie jest tym tekstem czy tą informacją, po którą przyszli na stronę lub do produktu. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się przydał. Dajcie znać w komentarzach, czy dowiedzieliście się czegoś nowego, a może była to po prostu powtórka informacji, które już dobrze znacie. A może są jakieś informacje, które zupełnie pominęłam, a uważacie, że powinny znaleźć się w tym materiale, bo na przykład sprawiają Wam kłopoty. Dajcie znać i do zobaczenia następnym razem. Cześć! I pamiętajcie, że wysyłam dwa razy w tygodniu fajny newsletter, więc możecie się do niego zapisać. W opisie jest link newsletter kropka zebza kropka net.